Psalm 11. Zachowaj mię, o sprawco niebieskiego domu. Prawdy nie masz na ziemi, nie masz ufać komu. Nie usłyszysz tylko fałsz, usty pochlebiają, a w chytrym sercu jadu śmiertelnego tają. Bodaj źle zginął każdy człowiek nieprawdziwy, każdy chytry pochlebca i każdy chełpliwy. Mówią bowiem: Z ust naszych dobrze się mieć mamy, w języku każdy wolny, Pana mu nie znamy. Ale Pan, słysząc ludzi nędznych narzekanie, ich płacz nieutulony i ciężkie wzdychanie, powstanę ja, powiada, na ratunek smutnych i wyrwę je z niewoli tyranów okrutnych. Pańskie słowa są czyste i próżne przygany. Pańskie słowa brant szczery, siedmkroć przelewany. Ty, Panie, strzec nas będziesz jak Twojej powieki, od tego pokolenia w nieskończone wieki. Wkoło dybią bezbożni, lecz Twymi darami i my pomnożeni nie jesteśmy sami.